Na zaproszenie prezydenta miasta Stargard Szczeciński Sławomira Pajora do Stargardu przyjechali znamienici goście, którzy w niespokojnych latach osiemdziesiątych grali pierwsze skrzypce w związkach walczących o wolność i niepodległość naszego kraju.
Zdecydowali się nie być biernymi po to, żebyśmy dzisiaj po dwudziestu latach mieszkali w Polsce w takiej, w jakiej mieszkamy. Wczoraj odbyły się wybory do Europarlamentu. Wszystko to traktujemy jako rzeczy, które są naturalne, po prostu je mamy, ale one same z siebie tak nie przyszły. Po prostu wiele lat historii, wiele lat pracy, wiele lat i działań niepokornych ludzi, którzy wtedy, kiedy tego nie było wolno, nie bali się podjąć działalności.
W Stargardzkim Centrum Kultury o walce i o upadku komunizmu opowiadali były marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej Maciej Płażyński, były wicepremier w rządzie Jerzego Buzka Longin Komołowski, starosta stargardzki Waldemar Gil, pierwszy przewodniczący N S Z Z Solidarność Podregion Stargard, Edward Radziewicz, były przewodniczący Solidarności Portu Szczecin, uczestnik obrad Okrągłego Stołu oraz Zdzisław Rygiel, obecny przewodniczący Stargardzkiej Solidarności.
Byliśmy gotowi wtedy na zmianę ustroju. Drodzy Państwo, w duszy myślę, że większość Polaków, w tym i my, mieliśmy jakby potrzebę wyzwolenia się ze Związku Radzieckiego. Natomiast ja mogę mówić za siebie i za najbliższych kolegów. W tym czasie nie myśleliśmy o tym, że już Związek Radziecki nas opuści. Byliśmy przekonani, że każdy przyczółek, walka o wolność, walka o jakiekolwiek prawa daje nam poczucie wolności. Maleńkie, mała rzecz, a była dla nas wielka.
Spotkanie w sali widowiskowo-kinowej Stargardzkiego Centrum Kultury zostało zorganizowane przez Biuro Prezydenta Miasta i było stargardzkim elementem obchodów ogólnopolskich uroczystości dwudziestej rocznicy odzyskania wolności i upadku komunizmu w Europie Środkowo-Wschodniej.
Im dalej się będziemy oddalać, tym tych aktywnych działaczy będzie o wiele więcej niż było ich naprawdę. Czyli reasumując, sytuacja była taka, że to było niemożliwe, ponieważ to wszystko nastrój społeczny opadał stale, że ci, którzy drukowali, doświadczali takiego momentu, że musieli sami napisać, wydrukować, zanieść do zakładu, a w końcu trzeba było samemu przeczytać to, co się wydrukowało. Powstawało błędne koło. W debatach pomiędzy nami nie widzieliśmy wyjścia z tej sytuacji. Okrągły stół był jedynym wyjściem z tamtej sytuacji.
Goście spotkali się ze stargardzką młodzieżą szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. Celem spotkania było przybliżenie i uświadomienie młodzieży, jak wielki wpływ na losy naszego kraju, jak i wielu krajów Europy Środkowo-Wschodniej miał niepodległościowy zryw ludzi skupionych wokół Solidarności.
Panowie opowiadali również o okrągłym stole, stosunku władzy do strajków w zakładach pracy, wyborach w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Próbowano również przewidzieć los Polski, gdyby nie udało się obalić komunizmu.
Nie wiemy, jakie były decyzje po stronie Związku Sowieckiego, a niewątpliwie zmiany w Związku Sowieckim, Gorbaczow, to co się działo, było jakby istotnym elementem y, wpływającym na to, co się działo w Polsce. Czyli z jednej strony Polska też zmieniała się poprzez y, kolejne bunty, to co się wydarzyło w roku osiemdziesiątym, poprzez funkcjonowanie Solidarności. Ta Solidarność, tak jak Longin Komołowski mówił, tak na dobre w osiemdziesiątym siódmym, ósmym roku raczej słabła. I te strajki majowe i sierpniowe w osiemdziesiątym ósmym roku nie były jakimś przykładem potęgi. Raczej były przykładem determinacji, ale nie płyną z tego jakieś wnioski, że jesteśmy bardzo silni, że cały naród tylko czeka do poderwania. Wręcz przeciwnie. Ale jednocześnie chyba sytuacja gospodarcza kompletnie się rozjeżdżała i cały system komunistyczny już stracił tę swoją ideologię. I w Związku Sowieckim doszli do wniosku, że jednak trzeba poluzować.
Żadne pytanie nie pozostało bez odpowiedzi. Wszyscy uczestnicy mieli możliwość wzięcia udziału w żywej lekcji historii. Moderatorem panelu dyskusyjnego była pani Jolanta Aniszewska ze Stargardzkiego Muzeum.